To temat, który rokrocznie interesuje wielu rodziców, ale i uczniów szkół podstawowych z terenu gminy Krosno Odrzańskie. Ferie zimowe i zajęcia organizowane przez gminę i lokalne instytucje, czyli O S I R, C A K Zamek i Mediatekę. Zapisy na ferie zimowe z profilaktyką dwa tysiące dwudziestego czwartego ruszają we wtorek, trzydziestego stycznia. Pierwsze trzy dni to zabawa z Ośrodkiem Sportu i Rekreacji.
W poniedziałek będzie zajęcia prowadziła nasza Tęcza, M K S Tęcza Krosno Odrzańskie. Będą to zajęcia typowo sportowe, typowo dla piłkarzy, dla chłopców, ale i też dla dziewczynek. We wtorek trzynastego lutego i czternastego lutego to będą dwa dni z jednym, z taką Akademią Rozrywki. To
W ramach Akademii Rozrywki szereg sportowych, ale nie tylko sportowych atrakcji, które odbywać się będą w hali sportowo-widowiskowej. Czwartek i piątek w pierwszym tygodniu, a następnie poniedziałek w drugim tygodniu ferii to atrakcje przygotowane przez Centrum Artystyczno-Kulturalne Zamek.
Trzy dni należą do nas i do dzieci, które do nas przyjdą. W czwartek piętnastego i w poniedziałek dziewiętnastego lutego zapraszamy na takie spotkania, które myśmy zatytułowali Mały Chemik Artysta. Te spotkania zaczną się o godzinie dziesiątej i skończą o godzinie trzynastej i w trakcie nich będą różnego rodzaju warsztaty. Magiczne bałwanki, lampki lawowe, malowanie na szkle, tworzenie motanek, takich lalek średniowiecznych niemalże. A z kolei w poniedziałek nitką malowane obrazy przy pomocy gwoździków i nitki, ale też figurki z chrupek, Playmals. To są takie zajęcia, na które zapraszamy w poniedziałek i oczywiście do tego dołożymy jeszcze warsztaty mydlarskie. Dzieciaki będą robiły mydło.
W ramach ferii z zamkiem w piątek planowana jest wycieczka.
Jedziemy do Zielonej Góry na spektakl pod tytułem Przygody Don Kiszota i tutaj wyjazd będzie ciutkę wcześniej, bo wyjeżdżamy o godzinie ósmej, no i wracamy tutaj do Krosna gdzieś około godziny dwunastej trzydzieści.
W drugim tygodniu ferii na młodzież czekają także atrakcje przygotowane przez Mediatekę.
W drugim tygodniu ferii zapraszamy dzieci do mediateki. Liczba miejsc jest ograniczona, a program bardzo atrakcyjny, w związku z tym liczymy na duże zainteresowanie. Zapraszamy do udziału w zajęciach plastycznych, w kursie tanecznym. Przewidujemy również warsztaty Lego, jak i Transformersy Show, także zapraszam bardzo serdecznie.
W piątek, dwudziestego trzeciego lutego, wielki finał w hali sportowo-widowiskowej. Warto tego dnia mieć ze sobą swoje bilety, bo na młodzież czeka losowanie.
będziemy losowali na nim nagrody.
Będą bardzo atrakcyjne nagrody. A na hali będziemy mieć na przykład pięćdziesięciometrowy tor przeszkód, będziemy mieli takiego, taką maszynę, eliminator się nazywa, będziemy mieć kulę grozy, będziemy mieć ludzkie kręgle. No, cała hala będzie takich różnych też dmuchańców, zabaw i myślę, że każdy znajdzie też coś fajnego dla siebie.
Przypominamy, zapisy ruszają trzydziestego stycznia. Bilety w cenie trzydziestu złotych za dzień pobytu można będzie nabyć. I teraz informujemy, gdzie i w jaki sposób. W Mediatece od godziny dziesiątej, dzwoniąc pod numer telefonu pięćset dwanaście siedemset pięćdziesiąt sześć pięćset cztery. Centrum Artystyczno-Kulturalnym Zamek od godziny ósmej w sekretariacie C A K Zamek przy ulicy Szkolnej oraz Ośrodku Sportu i Rekreacji w Krośnie Odrzańskim od godziny dziesiątej w hali sportowo-widowiskowej przy ulicy Pułaskiego trzy. I to wszystko trzydziestego stycznia.